Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkie osoby z podznaku Panny bardzo serdecznie. Zapraszam Was na horoskop na październik. Zrobimy, kochani, krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą obecną sytuację, Wasze nastawienie do sprawy, która jest obecnie będzie w Waszym życiu, jest lub będzie, i rezultat, jak również czynniki zewnętrzne. Zobaczymy, co z zewnątrz do Was idzie. Zapraszam wszystkie osoby, które mają Pannę w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, Wenus i znak wedyjski. Tutaj są jakieś informacje na pewno przydatne dla Was, także zachęcam do sprawdzania. Sprawdzimy główną energię na październik dla Was. Wasza sytuacja, przeszkody, myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, wasze nastawienie do sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy, rezultat. Drogie panny, sprawdzamy, jakie przesłanie. Główna energia, no równowaga. Tyle samo dajecie, ile bierzecie, tyle samo wnosicie do czyjegoś życia, ile ktoś wnosi do waszego życia. Dosłownie. Wy jesteście takim prezentem dla kogoś, ktoś jest takim prezentem dla was, takim w sensie takim, na jaki macie ochotę. Mhm. Dajecie sobie po tyle samo, dosłownie. I to może być, to jest bardzo fajna energia, bo jest równowaga, ale to może być właśnie taka dobra relacja, zdrowa relacja, czyli wy jesteście sobą i dajecie tyle, ile zazwyczaj dajecie, ale ktoś jest sobą i daje wam tyle samo, ale też daje, nie tylko bierze, też daje. I to może być relacja romantyczna, przyjacielska, zawodowa. Jeżeli zawodowa, to super, bo to będzie szło bardzo do przodu. Romantyczna, przyjacielska również. I tutaj jeszcze jest główna energia. Prawda została powiedziana, maski opadają lub zostanie, bo to na październik. Jakaś historia, która się nie kończyła, a wciąż się toczyła, ma szansę się zakończyć.
Coś, co was martwiło, to tak jakby ktoś po prostu się odsłania. I to jest na tyle uwalniające, że teraz i wy, i ta osoba możecie patrzeć spokojnie w przyszłość. Czyli jakaś sytuacja, która się powtarzała wciąż, wciąż i wciąż i trudno było znaleźć rozwiązanie. Już nikt w zasadzie nie miał serca do tego, a to się nie kończyło. To teraz tak jakby po prostu już nie ma tych masek. Już ludzie nie udają, już jest wszystko jasne i to jest bardzo uwalniające. Czyli taka druga główna energia dla panny. A sytuacja obecna? Rycerz mieczy. Myślę, że postawiliście sprawę jasno. Tutaj ok, w porządku, to zostawiamy. Tu jest jakaś równowaga, ale tutaj te maski opadły, bo postawiliście po prostu być może właśnie w ten sposób, że sprawę jasną, że nie ustąpicie na przykład w jakiejś kwestii, albo właśnie, nie wiem, pójdziecie na te studia, pójdziecie do tej pracy, coś zrobicie i basta, i nie zmienicie zdania. Trwaliście przy swoim, rycerz mieczy. Być może po prostu walczyliście o swoje, no, w jakiejkolwiek sytuacji. I dlatego tutaj jest główna energia taka, że mimo że was to męczyło, mimo że ta historia wracała, to wy nie odpuszczaliście i ktoś tak jakby odpuścił. Pustelnik, królowa monet. Nawet, słuchajcie, pokazuje się, że mogło to was kosztować niemało. Być może chwilę samotności, odosobnienia. Być może też taka myśl, że nie zostaniecie zrozumieni, zrozumiane i będziecie się musiały zdystansować od takiej sytuacji, od jakiejś osoby, to i tak trwałyście przy sobie. Znaczy w tym sensie, że to, co chciałyście zrobić, to, co sobie postanowiłyście, to na przykład kogo wybrałyście w życiu, wybraliście, to był dla was, to był wasz wybór, wasza decyzja i ktokolwiek chciał na to wpłynąć, tak jakby to nie braliście tego pod uwagę. No. Taka zero-jedynkowa, słuchajcie, ta energia jest i wasza sytuacja, myślę, że zmusiła kogoś do tego, żeby właśnie zdjąć tą maskę i przestać udawać. A jaka przeszkoda? Arcykapłanka. Przeszkodą jest coś, o czym nie mówicie, o czym ta osoba nie mówi, coś, co jest na przykład sekretem, ale nikt nie mówi o tym głośno. Albo jest tak, że w ogóle o tym nie wiecie, albo jest po prostu przemilczane coś. Albo ktoś. Dwójka buław, dwójka mieczy. No i kochani, tutaj jest na przeszkodzie taka energia. Na razie możemy o tym pomilczeć, na razie możemy o tym nie mówić, ale jak długo? Że w którymś momencie przyjdzie ten czas, kiedy trzeba będzie zdecydować.
Jest jakiś sekret, to jest na przeszkodzie. Albo to jest sekret faktycznie, albo jest po prostu jakaś sytuacja, o której wszyscy wiedzą, ale nie mówi się o tym głośno. Czyli nie mówimy, udajemy, że tego nie ma. Do czasu. Zobaczymy, jakie są Wasze myśli. Czwórka mieczy. Panna się uzdrawia. Panna spokojnie dochodzi do siebie. Uleczacie się. Powoli, powoli, ale się uleczacie. Zawalczyliście o siebie. Tutaj w tym rycerzu mieczy trwaliście przy swoim, nie odpuściliście, mimo że to kosztowało Was niemało, tak jak mówiłam. A teraz się uleczacie. Odpoczywacie też. Odchodzicie od takich emocji silnych. Tutaj jest, w myślach macie pokazane, że jeszcze chwila i będzie spełnienie marzeń, czyli będzie dobrze. Odchodzicie też od takich emocji, piątka monet, od zastanawiania się, czego w życiu nie mam, czego mi w życiu brakuje. Uleczacie się. I teraz dochodzi dziewiątka kielichów, czyli do takiej sytuacji, że zaczynacie patrzeć na to, co w życiu macie, co posiadacie, ile macie. A odchodzicie od tych emocji, tego braku, od tej energii braku. Przeszłość, czyli jak do tego doszło? Szóstka mieczy. Albo, słuchajcie, gdzieś się przeprowadziliście, gdzieś się być może przenieśliście w jakieś miejsce, jakaś zmiana nastąpiła, gdzieś gdzie było Wam niekoniecznie korzystnie, zmieniliście to miejsce, albo lub relacyjnie też jakaś zmiana nastąpiła i to nowe się układa. I tutaj może być tak, że ktoś Was jeszcze namawiał, żeby wrócić, a wytrwaliście przy sobie, przy swoim, a lub też idziecie w to nowe miejsce, gdzie już jest ktoś nowy, gdzie ma swoje porządki, a wy, mimo że jesteście nowi, staracie się wprowadzić też jakiś swój ład. Patrzycie w przyszłość, to jest tak jakby przychodzicie do tego nowego miejsca, czy to jest nowa relacja, czy praca, czy w ogóle no po prostu gdzieś jakaś zmiana miejsca zamieszkania i chcecie wprowadzić taki powiew świeżości, coś nowego. Jest diabeł, czyli są ograniczenia, jest ktoś, kto się być może na to nie zgadza. Taka sytuacja tutaj u Panny, także jeżeli z Wami nie rezonuje, to pamiętajcie, ascendent Księżyc Wenus lub też zarezonuje w przyszłości, bo to na październik. Giermek monet, tutaj jest Mimo tych ograniczeń, bo pokazuje się, że jest, to tak jakby widać na horyzoncie poprawę tej sytuacji. W przeszłości tak było, więc to też Wam dało nadzieję, że jakieś zmiany będziecie mogli wprowadzić. A teraźniejszość? Gwiazda. Jest nadzieja. Teraz macie nadzieję, że się poukłada, że będzie chociaż trochę tak, jak chcecie, że będzie dobrze, dosłownie. Taka jest energia, że będzie dobrze. Wszechświat też Wam mówi, poukłada się, będzie dzień po dniu, będzie coraz lepiej. Głupiec, siódemka monet. Spokojnie zaczynaj nowy etap w życiu. Coś, co chciałeś zacząć, spokojnie to zaczynaj, inwestuj i cierpliwie czekaj na zysk po prostu. Czyli spokojnie możecie zacząć to nowe. Nadzieja do Was wraca. I cierpliwie czekać. A najbliższa przyszłość, bo mnie to ciekawi. As monet. No jest coś nowego. Tutaj udało Wam się tak jakby przeforsować swoje zdanie. To, że w tym rycerzu mieczu być może ta walka o swoje to była czasami taka naprawdę walka. Czyli głośno mówiliście, głośno mówiłyście o to, czego chcecie w swoim życiu i nie odpuszczałyście. Jest ten nowy początek, czyli wywalczyliście sobie to miejsce. Tutaj po prostu już te maski opadły, już wiadomo, o co chodzi, już wiadomo, kto ile może dać z siebie, kto ile może odpuścić, a kto nie odpuści. Jest As Pentakli i Mag. Ten nowy początek jak najbardziej będziecie kreować i będziecie zaczynać. Jak najbardziej tak. A to jest dziewiątka buław, jest arcykapłan i księżyc. Powiem Wam, że tutaj się pokazuje tak, że w najbliższej przyszłości dla Panny, nawet jeżeli jakieś takie z tyłu głowy taki strach, mały lęk wyjdzie, wieczorem na przykład będziecie mieć wątpliwości, czyli tutaj zaczynacie, kreujecie, jest ten nowy początek, a być może teraz będzie Was wieczorami na przykład dopadać taka myśl, że bardziej tak duchowo, energetycznie zaczynam coś nowego w moim życiu, czy na pewno tego chcę, czy na pewno to idzie w dobrą stronę. Tak się pokazuje. Będą Was troszkę męczyć te myśli, obciążać w jakiś sposób. Ale to są tylko myśli, bo rano będziecie wstawać i po prostu działać. Jest moc, to jest siła. Taka chwila słabości będzie, ale jest siła. Czyli mimo wszystko dalej idziecie do przodu. Jakieś wasze nastawienie Trójka monet. W grupie siła, to jest taka energia, jeżeli mam z kim pracować, jeżeli mam ludzi po swojej stronie, jeżeli ktoś myśli podobnie jak ja i chce działać tak jak ja, to będzie dobrze. Czyli w grupie siła, dosłownie. Nie chcecie nawet tutaj, jeżeli jest taka historia właśnie, że te maski opadły, bo jakaś historia była trudna, to nawet jeżeli to jest ktoś, kto chce do Was dołączyć, to śmiało. Czyli nie oddalacie się, czyli po prostu twardo trwaliście przy swoim, ale teraz jak już ktoś się przekonał, że Wy nie odpuścicie, to po prostu wszyscy są mile widziani. Król kielichów, trójka kielichów. Serce macie pojemne, słuchajcie, dużo, dużo miłości, dużo radości. Czyli jak najbardziej nie jesteście na nie do ludzi. Jeżeli to jest projekt, to po prostu jesteście otwarci na to, żeby ktoś jeszcze dołączył. Jeżeli to jest relacyjnie, to wy swoje życie będziecie układać, ale nie, to nie znaczy, że będziecie się odsuwać od innych. Nawet jeżeli to był ktoś, kto nie był zachwycony waszym pomysłem. Takie jest wasze nastawienie. Czynniki zewnętrzne. Dziewiątka monet. Ktoś jest w takiej energii w porządku, dam sobie radę sama, dam sobie radę sam. Dam sobie radę, nie musisz się o mnie martwić. Jest dwójka kielichów, dziesiątka kielichów i rycerz kielichów. To jest tak jakby ktoś wam daje pozwolenie, wiem jak to zabrzmi, ale ktoś tak jakby wam daje pozwolenie na to, żebyście mogli robić w życiu to, co naprawdę chcecie, do czego macie uczucia, pasję, dziesiątka kielichów, tam gdzie jest wasze spełnienie emocjonalne, tam gdzie was serce rwie, tak jakby ktoś wam daje przyzwolenie na to, bo mówi, że w porządku, ja sobie poradzę sam. Bez gniewania się, bo tutaj macie nastawienie, że okej, możemy robić razem, już oczywiście w inny sposób, ale tutaj jest ktoś, kto tak jakby no po prostu daje wam przyzwolenie na to, żebyście poszli w stronę miłości, w stronę spełnienia emocjonalnego, no, żeby wam było dobrze. Nadzieje lub obawy. As buław. Że to jest pasja, która się dopiero rozpala, która będzie coraz silniejsza, która będzie trwała. As kielichów, no. Ósemka buław, że to jest dopiero początek. Jest as buław, as kielichów, ósemka buław, że będzie się działo, że to jest dopiero początek waszej historii. Dopiero teraz sobie to wywalczyliście, a teraz tak naprawdę to się dopiero zacznie dziać. No, piękne karty. No, taką macie nadzieję. A jaki rezultat dla panny? Siódemka buław. Przed kim się tak bronicie? Przed kim? Przed czym?
Tutaj jest taka, słuchajcie, energia, tak jakbyście sobie zdawali sprawę, że ten sukces może Was kosztować coś, co woleliście zatrzymać tylko dla siebie. Ósemka mieczy. I być może tego na chwilę obecną nie bierzecie pod uwagę i będziecie się troszkę przed tym bronić. Jest czwórka monet, czyli tak jakby trzeba będzie oddać coś, co myśleliście, że będzie należało tylko do Was, co było tylko wasze. Czy to materialnie, czy w jakikolwiek inny sposób, coś, co było wasze, żeby ten, czyli ten sukces, tutaj jest pokazane, że nie tyle ofiary będzie wymagał, ale oddania czegoś, na czym być może Wam bardzo zależało, a być może myśleliście, że to jest tylko wasze i to zostanie wasze. Taki jest rezultat. Zobaczycie, bo to tak w przyszłości się pokaże. Czwórka buław, no. Koło fortuny, że ta stabilizacja będzie wymagała, żebyście coś od siebie dali, coś, co jest tylko wasze. Koło fortuny i to później będzie napędzać to koło. Pokazuje się zmiana, czyli po prostu każdy od siebie coś da. Coś, co jest tylko wasze lub tej osoby było po prostu ok, ja daję tyle, ja daję tyle, to razem mamy tyle, możemy działać. A wcześniej może po prostu nie braliście tego pod uwagę, nie myśleliście, że to tak pójdzie. Koło fortuny. I będzie się zmiana dziać, będzie się działo, ale to już jest stabilnie, czyli ta stabilizacja będzie wymagała tego od Was. Ja już nie będę dalej zaglądała, bo to koło fortuny to wygląda na to, że to jest dopiero po tym wszystkim się zadzieje. Zapytamy o radę dla panny na październik. Tutaj się pokazuje tak jakby już taka dalsza historia. Ja pytam o radę, ale tak jakby dalej jeszcze karty chcą powiedzieć, że będą się otwierać przed Wami możliwości, to wszystko będzie szło do przodu. Jeszcze więcej tych możliwości, jakieś, nie wiem, podróże, przenosiny, przeprowadzki. Pobudzi Was to mocno do działania. Jest czwórka kielichów i śmierć, czyli już nie będziecie czekać na to, aż ktoś Wam przyniesie ten kielich miłości, aż ktoś Wam da dobre słowo. Po prostu z tej energii czekania wychodzicie, to się już kończy. Zaczyna się coś nowego. I zaczyna się tutaj dużo dziać, powiem Wam. To, na co macie nadzieję, to się będzie po prostu działo. Te możliwości będą jedno za drugie wyskakiwać i ta sprawa będzie szło do przodu mocno. A jakie przesłanie? Doznaję odnowy dzięki światłu miłości. Od nowa.
Doznaję odnowy dzięki światłu miłości. Przepiękne przesłanie. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, kochani. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, piszcie do mnie. Jeżeli macie ochotę opisać swoją historię albo w ogóle ze mną porozmawiać, to też do mnie piszcie. Zachęcam i zapraszam również do komentowania, do lajkowania, do subowania. To mi pomaga w prowadzeniu tego kanału. Jestem tutaj dla Was cały czas, więc jeżeli macie ochotę na jakieś czytania, to też do mnie piszcie. Wszystkiego dobrego, drogie panny. Dziękuję bardzo.